Mateusz dwa tysiące pięć Studio przedstawia serial Rodzina Hopińskich. Odcinek sześćdziesiąty. Szymonowi rosną wąsy i będzie się czuł jak prawdziwy mężczyzna. A prośbę do tego odcinka wysłał Janoooss.
No cóż, mamy kolejny piękny poranek. Mam nadzieję, że nikt nie popsuje mi pięknego humoru. Chyba mam jakieś włosy na twarzy. Czy to są wąsy? Lepiej pójdę przejrzeć się w lustrze. Jestem już w łazience. Teraz czas sprawdzić, czy rzeczywiście mam wąsy. No więc przyjrzymy się w lustrze. O tak, miałem rację. Rzeczywiście mam wąsy. Pewnie musiały urosnąć z ponad miesiąc i teraz już je mam. Ale się cieszę. Teraz czuję się jak prawdziwy mężczyzna. Ale do rzeczy. Skoro już mam wąsy, to pokażę się mamie, tacie, Justyną, Dawidem i Kasią, a potem mi ocenią, jak wyglądam. Na pewno się ucieszą. No więc idziemy na dół.
Minęła chwila.
Mamo, tato, Justyna, Dawid i Kasia. Chodźcie do mnie na chwilę. Musicie coś zobaczyć.
Już jesteśmy, Szymon. No więc, co chcesz, abyśmy zobaczyli?
Spójrzcie prosto na moją twarz. Właśnie mi urosły wąsy.
O jacie, Szymon ma już wąsy. No to ci gratuluję, synu. Wiedziałem, że urosną ci wąsy. Zdolny chłopak. A do tego ładnie wyglądasz w tych wąsach.
Dziękuję, tato. Bardzo mi miło.
Proszę bardzo, synu.
Szymon, bardzo się cieszę, że urosły ci wąsy. Jestem z ciebie bardzo dumna. Oby tak dalej, a i ładnie wyglądasz w tych wąsach.
Dziękuję, mamo. Miło to usłyszeć.
Drobiazg, synku.
Szymon, bardzo ładnie wyglądasz w twoich wąsach. Moim zdaniem, wyglądasz lepiej z wąsami. Zasłużyłeś na to, bracie. Gratuluję.
Dziękuję, Kasia. Jesteś moją ukochaną siostrą. Miło mi to usłyszeć.
Drobiazg, Szymon.
Szymon. Bardzo ładnie wyglądasz w twoich wąsach. Zgadzam się, to co Kasia powiedziała. Wyglądasz lepiej w tych wąsach. Jestem z ciebie dumna. Gratulacje.
Dziękuję, Justyna. Jesteś bardzo miła siostrą. To dla mnie zaszczyt.
Proszę bardzo, Szymon.
Wow, Szymon, bardzo ładnie wyglądasz w twoich wąsach. Gratulacje.
Dziękuję, Dawid. Jesteś bardzo miłym bratem.
Nie ma sprawy, Szymon.
Szymon, to teraz idź i pobaw się z twoimi siostrami i brata, a ja z Anną przygotujemy śniadanie. Bo już jest prawie dziewiąta, a my jeszcze nie jedliśmy.
Dobrze, tato. Pobawię się z nimi.
Miło to usłyszeć.
Koniec odcinka sześćdziesiątego. W następnym odcinku rodzina Hopińskich wracają do Olsztyna.